Panie, w tym nowym dniu, który się zaczyna, naucz nas oddychać spokojem, zauważać to, co proste i zrozumieć, że pokój nie tkwi w rzeczach, lecz w tym, jak na nie patrzymy. Daj nam, Panie, serce, które ufa, nawet gdy droga wydaje się ciemna, nawet gdy odpowiedzi nie nadchodzą, nawet gdy świat wydaje się zbyt ciężki. Niech każde trudne doświadczenie będzie cichym nauczycielem, pokazującym, że wzrastanie boli, ale też wyzwala. Niech każda łza podlewa w nas ziarno wiary. Tej wiary, która nie musi widzieć, aby wciąż wierzyć. Panie, naucz nas znosić trudy dnia, rozczarowania, straty, to, nad czym nie mamy kontroli. Pomóż nam zrozumieć, że wszystko, co się wydarza, ma moc nas przemieniać. Wlej spokój w nasze myśli, łagodność w nasze słowa i nadzieję w nasze czyny. Niech potrafimy być światłem, nawet gdy dzień jest pochmurny. Niech potrafimy być miłością, nawet gdy świat jest zimny. A pod koniec tego dnia, Panie, gdy cisza spadnie na nas, pozwól nam poczuć Twoje niewidzialne objęcie. To, które leczy, odnawia, uspokaja i daj nam odpoczynek w Tobie, z lekkim sercem i duszą w pokoju. Amen.